Była prawie zima. Wtargnęliśmy na tereny głębokiej Rosji i kroczyliśmy ścieżką, jaką dawniej obrali Hitler i Napoleon. Dotarli tak daleko, nie powiodło im się. Dziwne. Już tylko jedna przeszkoda dzieliła koalicję od Moskwy. Na czele inwazji stanęły rzecz jasna bezdomne psy. Miały oczyścić przedmieścia Moskwy i utorować drogę pozostałym wojskom. Brud i szaleństwo spowijały całą okolicę, a cisza ostatecznie odeszła w zapomnienie. Rosyjscy żołnierze szli ramię w ramię z cywilami zmuszonymi do walki albo zbyt przerażonymi, by siedzieć w miejscu. Stąd nowe hasło przewodnie wojny. Niech zwycięży najbardziej zdesperowany.
Bezdomne psy, tu dowództwo. Zgłoście się, odbiór. Zrozumiano, dowództwo, tu Thompson. Bezdomne psy czekają na rozkazy. Poprowadzicie rajd na Moskwę. Najpierw musicie przebić się przez umocnienia wroga, żebyśmy mogli wejść na przedmieścia. W pobliżu są dwa posterunki obrony. Zacznijcie od ich uciszenia. Zrozumiano.
No dobra, no to lecę z kolejnym odcinkiem. Już naprawdę im dalej dochodzę w tej grze, tym bardziej chcę, żeby ona już się skończyła w końcu. Ponieważ jest nieciekawa, nudna. No i ogólnie taka średniawa. O, się wysuwają. No, szybko. Giń. Okej, leży gościu. Rozwalimy tylko to, żeby móc wyjechać. Jeszcze trzeba tutaj przywalić. No. I idziemy zająć cel. O, jakąś nietypową broń mam nową. Od razu mówię, że jest do dupy. Rozrzut duży. Ale przynajmniej pojemny magazynek. No, to szybko uzupełniamy amunicję do sondy.
Okej. Uzupełniłem. No to zaraz bierzemy sondę. Przeładujemy jeszcze tutaj. Trzeba poczekać na zabezpieczenie. O, w dupę. Okej, zajęte.
Potwierdzam zabezpieczenie lokacji.
Mam w dupie tą gównianą broń. To już chyba pistolet będzie lepszy. Dobra. Wezmę jednak to. I wsiądę do pojazdu. Co trzeba zrobić? Tam coś zająć. O, dużo ich tu. Coś czuję, że szybko ich stąd nie wykurzę raczej. O, jeszcze wyrzutnie mają. Może być słabo. No już. O, już myślałem, że po aucie będzie. Trzeba się ukryć na chwilę, żeby autko się naprawiło. W tym czasie ich ostrzelamy z tego. Dobra, podjedziemy. Może nas nie trafią. Haha, ale przeleciało. A nie, to nie gościu. No. Dużo ich tu. O, tutaj się jeszcze kryją. No. Okej, trzeba przeładować teraz. Tutaj rozwalimy, żeby można było wjechać ciut dalej. A, i tak się nie da. Może by się dało, ale nie opłaca się się pchać w takie wąskie tunele. Nie. Nie. Okej. Jeśli mówią, że już po nich, no to już po nich.
Uciekamy. Idziemy się ukryć. Wybierzemy sobie... Co sobie wybierzemy? Chyba to. No. I robimy ostrzał. No, co jest? Czemu tego gościa to nie zabija?
Okrążamy działko strażnicze! Nie próbujcie czołowego uderzenia!
O, cholera. Chyba się sam rozwaliłem. Strzeliłem w drzewo, które było obok mnie. Walę granaty. Mam nadzieję, że znajdę coś zaraz. Trzeba się... Oj, oj, oj. Nie, teraz trzeba się ukryć. Przeładuję. Bo by mogło się to źle skończyć. A, to pierdzielone działko. O, co my tu mamy? A, nic nie mamy. Nic nie mamy. Ten gościu też życia nie ma. Zajmujemy pozycję. Giń, psie.
To już wszyscy, cel zdobyty! Zrozumiano, Mikowski. Prosimy o potwierdzenie zwiadu lotniczego. Potwierdzam teren czysty. Zbierzcie ludzi i przygotujcie się do wymarszu.
Co my tu mamy? Zaraz podjedziemy tym autkiem.
Bezdomne psy, następna faza natarcia to przeprawa przez rzekę i zniszczenie urządzeń telekomunikacyjnych na szczycie wieży. Wrogie wojska strzegą mostów, więc trzeba je wszystkie odbić. Po zabezpieczeniu mostów wyślemy wam wsparcie jednostek pancernych.
Niestety chyba się nie da tu wskoczyć.
Rozmiękczcie ich trochę ogniem, zanim się przeprawimy!
O, tutaj sobie skoczymy.
Ktoś ma sondy? To niech da!
Skoczymy sobie tą rampą. A, no, dupa. Już po wejściu.
Cholerne wieżyczki! Potrzebujemy wsparcia lotniczego!
No czemu ta beczka nie wybucha? Co jest? No nie, nie mamy już autka. Może będzie drugie. By było. O, jeszcze jest to przecież, co ja zostawiłem. Ciekawe, czy będzie jakieś nowe. Może będzie, może będzie, może będzie, by było. O, ale skąpi. Nie ma. Dobrze, że jednak to, co tutaj zostawiłem gdzieś, ciągle chyba powinno działać.
A, drzew się chyba nie da ścinać. Ktoś tu jest? Teraz chyba będziemy mieć na chwilę spokój tutaj. Mi się wydaje przynajmniej. Ale chyba do nas nikt nie strzela. To dobrze. No, zginął. Tamten chyba też.
Dowództwo, wrogie siły u mostu wyeliminowane. Zabezpieczyliśmy przeprawę. Zwiad lotniczy donosi, że wojska z drugiego mostu wysyłają posiłki do wieży. Drugi most przestaje być celem misji. Ruszajcie na wzgórze i czym prędzej zajmijcie wieżę.
Okej. Jakaś zmiana planów. Póki co trzeba ich tu wybić. Okej. Ło. No, ktoś jeszcze? Zeskakujemy. Hyc. To ryzykowne było trochę. Zobaczymy, co się stanie. Jak w te beczki strzelam. A, nie rozwaliło tej wieży, nic z tych rzeczy. Kiepsko. Nie no, kolejni. Plecy im zrobimy i wyrżniemy. No dobrze. Autoka niestety nie mogę wziąć, bo są zapory. Ale mam jeszcze nogi przecież. No ale napierdziela.
Sierżancie, atakują nas z wieży na wzgórzu!
O cholera.
Brayley, przecież nie jesteś podwórkowym kundlem! Wiesz, co robić, odgryź się!
No, cóż za teksty. No tutaj powiem, że przydaje się jednak duży magazynek. Co prawda celność mogłaby być trochę większa, ale nie można niestety mieć wszystkiego.
No nie. A, przeżyłem. No. I gościu leży. O, w dupę. No to się wypuściłem trochę. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. O, granacik. Nie no, nie, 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 nie. Nie zgadzam się. Żeby drugi raz zemrzeć. O, co my tu mamy? Wychylamy się i napierdzielamy. O, coś jeszcze? Ha. No. Ktoś jeszcze? Nie, no ty. Okej, jeszcze tylko ten gościu. Nie? O, cholera, nie, nie tylko ten. No, ale przeżyłem, więc nie jest źle. No. Myślę, że już w końcu można spokojnie zajmować cel. No, a raczej go rozwalać. I uciekamy.
Bezdomne psy, wysyłamy wam wsparcie jednostek pancernych i broni przeciwlotniczej. Kierują się na was śmigłowce Czerwonej Gwiazdy. Wasze następne cele znajdują się w podupadłych dzielnicach miasta. Musicie usunąć Czerwone Gwiazdy z ratusza i rynku oraz zlikwidować wojska na waszym wschodnim skrzydle.
Coś jeszcze trzeba zrobić? Czy tylko tyle może?
Okej, jakby co, to zmieniło mi troszeczkę ekwipunek i powywalało z niego po prostu kilka rzeczy. Ponieważ, no nie wiem czemu, ale gra się zawiesiła podczas nagrywania i musiałem wczytać, co spowodowało no lekkie zmiany.
Pilnujcie się, chłopaki, tu się aż roi od czerwonych gwiazd. Zasadzka czai się na każdym kroku.
No dobra, trzeba będzie po kolei każdy cel załatwić. Cholera, niestety nic nie widzę. Strzelam i w ogóle. Tylko wysiądę na chwileczkę. I zabiję kilku przeciwników. No. Szybciutko, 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 no szybciej, szybciej. O! Czyżbym się mylił, czy leciał jakiś wrogi śmigłowiec?
Helikoptery! Cholera, obsadzić obronę przeciwlotniczą!
No, przesuń dupę, gościu, przesuń dupę!
Niezły strzał psie! To śmigło nas przygwoździło!
Super. Co to? Przecież ja to zajmowałem przed chwilą. Co to ma być? No. Nie zajęło? Dziwne. No.
To już wszyscy. Doskonała robota, psy. Więcej już o nich nie usłyszymy.
Jeszcze tylko dwa posterunki trzeba zabezpieczyć. O, czołg.
Prosto w dupę chyba dostał. O, chyba jakiś snajper. Mi się wydaje. No, zajmuj, zajmuj, zajmuj. Oczywiście zaraz zjedzą. Żywcem. No, szybciej, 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 szybciej. Zajmuj ten placyk.
Rynek zabezpieczony. Kontynuować natarcie.
Dziwne, że do tej wieży nie ma wejścia. Dziwne. O, tutaj czołg zostawiony. No, wóz pancerny. Bardziej nie czołg. Czysto. O, rzesz. No to sam sobie zrobiłem krzywdę. Teraz trzeba będzie poczekać, aż się troszeczkę naprawi. Bo wydaje mi się, że jestem na raz z wyrzutni rakiet.
Co robisz, żołnierzu? Wracaj na pole walki albo zostaniesz postawiony przed sądem.
Grożą mi jeszcze. Jest to coś świnia. O. Tutaj zostawię. Wejdę na górę, żeby ładnie mieć ich wystawionych do ostrzału. Co to? O! Cholera. Dobrze, że nie spadłem. To chyba trzeba było w ogóle wejść do tego budynku. Myślałem, że tam będzie jakieś zagłębienie, do którego po prostu granaty wrzucę i padną. A, to takie. No i zajęte.
Koalicja opanowała ratusz, albo raczej to, co z niego zostało. Potwierdzam, ruszajcie dalej.
Dalej, czyli gdzie? Już chyba koniec będzie.